Siemanko widzowie, z tej strony Wafel i dzisiaj będziemy nagrywać tutorial jak po prostu... Ej, gdzie ja weszłem? Co ja głupi jestem? Tutaj, dobra, to. Jest, weszłem w złe. Dobra. I pamiętajcie, żeby zostawić subika i lajka. I łapkę w górę. Okej, gdzieś źle weszłem. Nie, dobrze. Dobra, więc dzisiaj wam pokażę tuto na... Nie, gdzie ja weszłem? Nie, ja nie... Co? To, dobra, to. No, więc dzisiaj wam pokażę tuto, jak po prostu uzbierać na los spaghetti. Dobra, to widzowie, wchodzimy. O, tutaj mamy bandyta Axolotti. Wchodzimy. Salamino Penguino. No. No, nie. Jednak nie da wejść. Minutka, coś chcę rozmyślić. Test matematyczny, po co? Dobra. Więc widzowie, pokażę wam jak, no po prostu tutorial na brainroty. Tutaj mam jakiegoś zioma. Mam go już? Mam. Dobra, tutaj na przykład jest. Tutaj zaraz po niego pójdziemy. No. No, tutaj jest Mateo. Boski brainrot. No, jakby się nie wiedzieli. Ale spaghetti zaraz będzie w następnej części. No, minuta. Dobra.
Przepraszam, że wam przerywam, ale mam sprawkę do Michała.
Tak, jest, halo, halo.
No.
Tak.
Słuchaj, ja idę umyć zęby, więc mnie chwilę nie będzie.
Dobrze.
Okej.
<clears throat> Dobra, jak tu trzeba wejść? To jest poważny pomysł. Ja chcę tu wejść. A tu się nie da wejść. Nie, nie chcę. O, weszłem.
Dobra, sorry za mój parkour, dawno nie grałem. Tutaj Los Mateos jest też. To takie szybkie tuto, że tu jest Los Mateos. Jeszcze coś tu jest. O. Kombinacja Lasa Hur. No macie tutaj. I zaraz będzie Los Spaghetti. Nie pamiętam, gdzie ona była. O. Jak mam tam wejść? Się nie da wejść. Nie da się wejść. Dobra, nie da się tam. No, dobra. To chodźmy teraz. Minutka. Czy jakieś źle weszłem? Nie wiem, co tu się stało. Po prostu inny event. Zaraz nie wiem, jakie są te brainroty, naprawdę. Dobra, to chodźmy tam. Mamy Los Combinaciones. Jeśli dobrze widzę, a ja niekiedy niedobrze widzę, więc mogę się mylić, bo słaby jestem w brainroty. No i widzowie, pamiętaj, o, Czechetti, Czechetti. Mamy kar, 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 kura. No, dobra, teraz specjalnie dodam i idziemy tam po kar, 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 kura i potem po Los Combinaciones. Tak, to jest Los Combinaciones. No. Głupi jestem. <laughs> Sorry, widzowie. No, dobra. To po prostu mam takie, jak szybko to przejść, ale na przykład nie umiem. Mam downa. I demencję z poziomu trzeciego. No, jak chcecie, to możecie sobie na pierwszej osobie przechodzić, bo jest łatwiej. Nie no, ja się zesram zaraz. Przepraszam. A co to jest? Ja mam też monat. Gracias. Brawo! Ja się wkurzę. Ja mam dawno Vitini Bombardini. A, dobra, już wiem. <laughs> Dobra. Tam tylko nie spojrzałem. Fuck you, bitch. No dobra, przepraszam za mojego rage'a. Po prostu... Alibaba, krótka baba. Nie, jestem wykastrowany. Przepraszam, że tak mówię, ale po prostu jestem kastrowany chyba. Dobra.
To jest po prostu na rage'a. Specjalnie tak zrobię. Yes! Dobra, jak mam monstera przejść? No dobra. O, ten Suzo Turbo 300, 400 było. No więc, widzowie. Robię to tuto na Karkarkura i na Chachetti i na po prostu Los Combinaciones. Dobra. Przepraszam was, widzowie, że jestem taki słaby. No, ale po prostu jestem słaby, przepraszam. Jestem słaby po prostu. Dobra. A się rage'uję, nie? Mam downa, weź mnie nie pytaj. Ja no widzowie, jak teraz mi się uda to przejść, to zostawcie suba. Sposób na życie to jest pała wyodbicie, wyodbycie, dobra. Dobra, come on, come on. To jest sposób na życie, petarda w odbycie, yo. Dobra, teraz ostatnia moja próba. Jak teraz tego nie przejdę, jestem bambikiem. I zostawiacie suba. Tak, zostawiacie suba. Później tam pójdziemy, ale na razie pójdziemy tam. Dobra, lecimy. Jest tu szparka? Nie ma szparki. O, coś tu jest w krzakach. Kurba loli luli loli. Bandita burrito. Dobra, tutaj pójdę. O, zobaczcie. Mam go już.
Oj, przepraszam. Jestem po prostu bambikiem w gry. O, tutaj La Cucaracha mamy chyba. La Cucaracha? Nie wiem. <clears throat> Ale po prostu wolę przechodzić tak. Poczuję się pewnie. No ja! Przepraszam. Jestem głupi. Dobra, jak teraz? <laughs> Dobra. Nie no, specjalnie to robię. Dobra. Mam dana. Co to jest? Dobra, mam coś. Takiego. Boski brainrot. Już mamy karkarkura i zaraz tam pójdziemy na Los Combinaciones. Czekaj, jak tu wejść? Jak to chłop to rozmyślił? No. Musicie tu doskoczyć. O, i patrzcie, macie tutaj tajny blok szczęścia. Co nam wypadnie. Jeszcze mogę otworzyć. Pamiętam, że gdzieś tu było coś. Tutaj, chyba się tutaj podeszło? Nie. Dobra, już mamy tutaj. Teraz pokażę wam bardzo szybkie tutaj, jak zdobyć. O, dobra. <laughs> Tralala trala. O, siema. Nie no, nie. To chyba każdy wie. Wombom rollo. No i na przykład jakiegoś zioma. Burba loli loli loli, mam to. Dobra, to zrobimy tak. To już mam. Gorillo, watermelon, dillo. O, tutaj macie na przykład takiego małego Tosterini Rif, coś tam.
No jak chcecie ty Dragon Frutini, to macie je na drzewie tutaj. Los Tortus. Los Tortus. No więc je macie tutaj na drzewku. Każdy wie i najlepszym sposobem tutaj wszystko jest. Dobra, co tam mi... Dobra. Tam chyba już byłem, co pamiętam. O, tak, taktel techniczny. Nie wiem, jak tutaj, więc to po prostu ominę. Dobrze już! No więc... Dobrze! O, tutaj pokażę. O, tutaj. No i tutaj macie takie coś. Tu możecie coś dropnąć i tam macie jakiegoś dinozaura. <clears throat> O. Czy ja tego nie... No. Oho. <clears throat> Dobra, jeszcze raz kręcę. Dobra, więc dziękuję za wszystkie o 17 wyświetleń i po prostu dziękuję wam. I mam nadzieję, że zostawicie subika i łapkę w górę. Elo. Pamiętaj, petarda w odbycie to sposób na życie.